Z e-KRS-em będzie łatwiej i szybciej. O tym będę rozmawiał z Michałem Mieszkiełło z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Co się zmieniło? Czy rzeczywiście będzie szybciej, łatwiej? Czy są jakieś pułapki, panie mecenasie?
Panie redaktorze, 1 lipca weszła w życie długo wyczekiwana nowelizacja KRS-u i postępowań przed sądem rejestrowym. Wprowadziła ona elektronizację postępowania rejestrowego i oznacza to, że wszystkie podmioty podlegające dzisiaj wpisowi do rejestru przedsiębiorców KRS, a więc wszystkie na dzisiaj dostępne typy spółek prawa handlowego, będą zobowiązane do składania wniosków poprzez właśnie portal elektroniczny. Tutaj warto zaznaczyć, że jeżeli chodzi o podmioty wpisane do rejestru stowarzyszeń, innych organizacji społecznych i zawodowych czy fundacji, w dalszym ciągu będą one miały możliwość korzystania z papierowych formularzy. I to, co się zmienia w szczególności, to tak naprawdę sposób składania wniosków do KRS-u, ponieważ od 1 lipca wszystkie te wnioski będą mogły być złożone wyłącznie w formie elektronicznej, a nie tak jak dotychczas w formie papierowej. Ministerstwo Sprawiedliwości uruchomiło portal rejestrów sądowych, który agreguje w jednym miejscu dotychczasowe portale i jednocześnie pozwala na składanie wniosków, przeglądanie elektronicznych wersji akt rejestrowych, zgłaszanie sprawozdań finansowych i te akta rejestrowe, które będą przechowywane w tym portalu, będą od teraz właśnie prowadzone po pierwsze w formie elektronicznej, a po drugie będą one jawne i udostępnione w internecie. To, co ważne, i tutaj właśnie taka pierwsza może pułapka, należy zaznaczyć, że te nowe akta rejestrowe elektroniczne będą dotyczyły tylko i wyłącznie tych spółek, które dokonały zgłoszeń czy wpisów po 1 lipca, a dotychczasowe będą prowadzone w formie papierowej i nie będą przetwarzane na akta elektroniczne. Czyli chcąc zajrzeć do tych historycznych, można powiedzieć, zapisów dotyczących spółki, nadal trzeba będzie się udać do czytelni akt w sądzie rejestrowym i fizycznie te akta przejrzeć.
A one nie będą przetwarzane na ten moment, w tym roku kalendarzowym, czy też nigdy jak gdyby nie zostaną przetworzone? Czy jest przesądzone?
To, że te dane nie będą digitalizowane. Być może to jest kwestia tego, że tych danych jest po prostu za dużo, za długo by to trwało, więc z tym dniem 1 lipca nastąpiło, można powiedzieć, takie odcięcie, kiedy właśnie Digitalizowane będą tylko te nowe wnioski, nowe dokumenty składane do KRS-u. Tutaj też warto wskazać, że jeżeli chodzi o takie sprawy wszczęte i niezakończone przed dniem 1 lipca 2021 roku, to sądy rejestrowe dalej będą je prowadziły w postaci papierowej, a więc wszelkie pisma i wnioski w takich sprawach nadal powinny być składane papierowo. Kolejną wartą omówienia rzeczą jest to, jakie nowości na nas czekają przy składaniu wniosków poprzez E-KRS. Po pierwsze, ten udostępniony portal rejestrów sądowych będzie pozwalał na to, że przedsiębiorca będzie mógł generować wnioski elektronicznie i ten system będzie automatycznie generował dane podmiotu, podsuwał podpowiedzi, pozwalał na zachowywanie wersji roboczych wniosków i jednocześnie na sprawdzenie poprawności wniosku przed jego wysłaniem. Finalnie automatycznie pokaże, jaka jest prawidłowa kwota opłaty sądowej i pozwoli na jej uiszczenie za pomocą płatności elektronicznych. I wnioski będą podpisywane elektronicznie za pomocą kwalifikowanego podpisu elektronicznego, podpisu zaufanego albo podpisu osobistego, a następnie w formie elektronicznej właśnie składane, można powiedzieć, do sądu w celu dalszego przeprocesowania. My już mamy za sobą kilka takich procesów.
Właśnie, jestem bardzo ciekaw, jak szybko będzie można założyć teraz firmę w Polsce, jeżeli mieliście Państwo tę okazję przetestować.
Tak, mieliśmy okazję i pierwsze nasze doświadczenie, pierwsze i od razu udane, czas wypełnienia wniosku i przeprocesowania tego wszystkiego, co trzeba przeklikać w tym portalu, wyniósł około 20 minut. Więc jest to duże usprawnienie i jednocześnie bardzo duże ułatwienie polegające na tym, że wielu danych nie trzeba, wprost mówiąc, przeklepywać na przykład z aktów notarialnych do treści samego wniosku, ponieważ razem z wprowadzeniem tego elektronicznego KRS-u połączono system tak zwany CREWAN, czyli Centralny Rejestr Elektronicznych Wypisów Aktów Notarialnych. I dzięki temu, jeżeli podstawą wpisu, na przykład wniosek o założenie spółki, jest akt notarialny zawierający umowę tej spółki, to my już nie załączamy tego dokumentu, tylko wskazujemy jego numer w tym rejestrze aktów notarialnych i system sobie automatycznie go zaciąga, podpina i załącza do tego wniosku. I chyba ostatnia rzecz, o której trzeba powiedzieć, to jakie, można powiedzieć, skutki, czy jakie zalety widzimy związane z wprowadzeniem tej zmiany, z wprowadzeniem tej nowelizacji, to właśnie przede wszystkim przyspieszenie i ułatwienie składania wniosków. Z uwagi na ten automatyzm, na zmniejszenie ilości danych, które w tych wnioskach trzeba podawać, a jednocześnie To, że system podpowiada, jakie kolejne załączniki czy jakie kolejne dane powinny być wpisane, co przede wszystkim zmniejsza ilość błędów w składanych wnioskach i pozwala po pierwsze na usprawnienie postępowania przed sądem, ponieważ na pewno spadnie ilość zwrotów czy ilość wniosków o uzupełnienie danego zgłoszenia, a także pozwoli przedsiębiorcom na monitorowanie sprawy, ponieważ będziemy mogli po zalogowaniu się do systemu zobaczyć, czy ta sprawa już jest procedowana, czy ten wpis już został dokonany, czy jeszcze nie. Nie trzeba wysiadywać godzin na telefonie i próbować się dowiedzieć na biurze podawczym, co się z tym naszym wnioskiem dzieje. I w naszej ocenie jest to też duże ułatwienie dla przedsiębiorców, którzy dopiero zaczynają tą działalność gospodarczą, ponieważ składanie tych wniosków za pośrednictwem systemu teleinformatycznego rzeczywiście jest prostsze i w pewnym stopniu nawet intuicyjne. System poprzez to generowanie podpowiedzi i eliminowanie czasami prostych błędów, które powodują na zatrzymanie tego wniosku, jednocześnie przedłużenie całego postępowania, to ilość takich sytuacji powinna się po prostu zmniejszyć i dzięki temu cały ten system powinien skutkować dużym przyspieszeniem rozpoznawania tych spraw.
O e-KRS-ie rozmawiałem z Michałem Mieszkiełło z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję, panie mecenasie. Miłego dnia.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.